Cześć, Harda Horda. Dzisiejszy odcinek Szybkiego Strzału będzie bezpieczny jak żaden poprzedni. Wszystko za sprawą nowego kasku Bontrager Starvos z systemem WaveCell. Zaczynamy. Prezentowany kask to nowość na 2021 rok. Jest to zarazem najtańszy kask właśnie z rewolucyjnym podejściem do ochrony naszej głowy, czyli systemem WaveCell. W dużym skrócie WaveCell to system połączonych ze sobą komórek, które w przypadku uderzenia, wypadku absorbują właśnie siłę uderzenia trzystopniowo. Jest to, można powiedzieć, takie połączenie zderzaka z poduszką powietrzną. Przejdźmy jednak do tego, jak w samym kasku się jeździ, a jeździ się bardzo komfortowo. Wszystkie kaski Bontragera charakteryzują się tym, że mają dosyć małą ilość gąbki. Tutaj jest oczywiście podobnie, jednak w tym miejscu, w którym gąbka jest potrzebna, czyli w pasie czołowym, jest ona dość gruba i wygodna. Cała skorupa WaveCell bardzo dobrze przylega do głowy i szybko zapominamy o tym, że jedziemy w kasku. Cała technologia nie jest najlżejsza, ponieważ prezentowany kask w rozmiarze M waży 350 gram. Również kaski w najwyższym wydaniu, czyli te najdroższe, ważą podobnie, czyli jednak ten system po prostu dodaje dodatkowych gram. Porównując to z moim kaskiem, w którym jeżdżę na co dzień, jest to różnica około 100 gram na korzyść tego, który mam obecnie. Jednak trzeba przyznać, że dzięki zastosowaniu WaveCell cała masa rozkłada się dosyć dobrze na całej powierzchni głowy i komfort jest naprawdę duży. Zastosowana w kasku technologia WaveCell generuje dwa problemy. Pierwsze to cała skorupa WaveCell jest wkomponowana właśnie w obrys kasku, przez co nieco zwiększa jego grubość, staje się on bardziej masywny. Drugie to na pewno wentylacja. W kasku Starvos naprawdę mamy dosyć duże kanały powietrzne, ale mimo to technologia WaveCell wyłapuje właśnie to powietrze, ograniczając jego przepływ. No i nie możemy tutaj mówić oczywiście o klasycznym wietrze we włosach. Takie są jednak koszty pięciokrotnie lepszej ochrony naszej głowy względem standardowego rozwiązania, jakie są w innych kaskach. Dostosowanie pasków bocznych za pomocą klamerek lockdown to jest prawdopodobnie najlepsze rozwiązanie, jakie widziałem do tej pory w kaskach. Również pokrętło, które jednocześnie reguluje wysokość oraz obwód, na którym kask będzie się znajdował, jedno i drugie sprawia, że bardzo szybko dostosujemy kask do swoich potrzeb. Dzięki za oglądnięcie, pamiętajcie o subskrypcjach, łapach oraz komentarzach. Do zobaczenia w przypadku kolejnego testu. Dzięki strzała.